Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni wita. Co za draka, mamy dzisiaj dzień buraka. Słuchajcie, postanowiłam, że nagram dla Was sałatkę z buraków. To jest, na pewno każdy z Was ją zna, bo to jest buraczki, bo to nie jest surówka, tylko to jest sałatka, buraczki na ciepło. Dlaczego? Bo zapewne wiecie, surówki to są surowe warzywa, a my jednak tu zrobimy sałatkę, czyli buraczki na ciepło jako sałatka, bo będą buraczki gotowane. Surówka z buraczków to są z buraczki na surowo. I teraz, z racji tego, że jest dzień buraka, słuchajcie, są różne dania, tak? Na Cookidoo możecie naprawdę znaleźć różne dania na buraka. No i teraz mamy, słuchajcie, rękawiczki, bo żeby obrać buraka, niestety ręce nam barwią. Żeby go pokroić, ręce nam barwią. Ale poczekajcie jeszcze sekunda, bo chcę powiedzieć ważną wiadomość. Już niedługo będziemy mieli osłonkę na noże, która nam obierze buraki. Więc te rękawiczki niekoniecznie nam się przydadzą. Ale pamiętajcie, to nie jest ta osłonka. To nie jest ta osłonka. Nie używamy plastikowej, zwykłej osłonki na noże do obierania buraków, ziemniaków, marchewki. Na dzień dzisiejszy nie ma u nas jeszcze tej osłonki, która będzie obierała. To nie jest osłonka. To jest osłonka tylko na noże, ona nie obiera. Bo już wiem, że niektórzy próbują. Nie ma szans obrać tą osłonką warzyw. Nie próbujcie nawet, bo się strasznie niszczy. Będzie już niedługo, na pewno będzie dostępna u nas po nowym roku, to tyle Wam mogę zdradzić. Wiem, że w Niemczech już jest dostępna, więc ktoś, kto ma tam jakieś tam rodzinę, jest znajomy w Niemczech, możecie sobie pozamawiać w sklepie, bo jest warto. Powiem Wam tak, miałam okazję zobaczyć, jak ona działa i naprawdę fajna sprawa. A więc tak, żeby zdjąć te rękawiczki, tak, żeby je założyć, najpierw sobie je założyłam właśnie, żeby obrać buraki. Słuchajcie, zrobimy dzisiaj obiad. Obiad, taki zwykły obiad, ziemniaki, pulpety i buraki na ciepło. Dlaczego? Bo w jednym czasie robimy to wszystko. Słuchajcie, tylko najlepiej mieć ze sobą frenda i pamiętajcie, do niedzieli raty. Jak ktoś jeszcze się zastanawia, waha, śpieszcie się, bo naprawdę do niedzieli już niewiele dni zostało. I potem będzie nagle w poniedziałek 100 telefonów, 100 maili, czy są jeszcze raty 0%. Nie, tylko do niedzieli, do północy są raty 0% na te urządzenia. I to są tylko ostatnie te raty w tym roku. Więc jeżeli się zastanawiacie, to od poniedziałku oczywiście są raty, ale już nie 0%.
Dlaczego tak to powtarzam? Bo wiem z doświadczenia, że za chwilę, w poniedziałek ktoś będzie do mnie pisał, ktoś będzie do mnie dzwonił. Dzień dobry, chciałabym zakupić Thermomix na raty 0%. Kochani, do 28 do niedzieli. Dobra, to dla tych, co się jeszcze zastanawiają, a może macie znajomych, którzy by chcieli i się zastanawiają, to polećcie im zakup u mnie, dostaniecie prezencik, a są fajne, fajne prezenciki. Dobra, kochani, gadu, gadu, a buraczki się nie gotują. Od razu Wam powiem, najpierw rzucę sobie te buraki, bo stopień trudności jest łatwy, czas przygotowania 5 minut, czyli obranie i tak dalej. I całkowity jest 50 minut. Dlaczego? No bo będziemy gotować, tak? Mamy surowe buraki. Więc tak, surowe buraki obieramy, do naczynia miksującego wlewamy wodę, 600 gramów. Pamiętajcie, dzień buraka. Co tam robicie jeszcze ciekawego z buraków? Na ciepło, na zimno. Można je dodać do jakiegoś smoothie, barszczy oczywiście. Co tam jeszcze macie takiego? Piszcie, bo sama jestem ciekawa. I teraz tak, wkładamy tu koszyczek. Ja oczywiście muszę rozbroić frenda, ale zaraz mu oddam to wszystko. I dajemy 500 gramów buraków czerwonych pokrojonych na kawałki. W ogóle zobaczcie, mam swoją kopystkę zieloną, nowisieńką. Nowe wyzwania, nowa kopystka. Nie wiem, czy znacie bajkę SpongeBob, który miał swoją chochelkę. To taka gąbka i on był mistrzem kuchni i miał swoją szczęśliwą chochelkę, więc mam nadzieję, że to będzie moja szczęśliwa kopystka. Aczkolwiek naprawdę nie narzekam, z całego serca się cieszę, że Was mam. I tak gadam i tych buraków już mam 520, ale słuchajcie, jeżeli mi się zmieszczą w koszyczku, to sobie dodam nawet ich troszeczkę więcej. <clears throat> No, tylko żeby się koszyczek zamknął. Zamyka się, jest idealnie. No i właśnie tu mamy te brudzące się ręce. I przy obieraniu, przy krojeniu nie będziemy mieli już tych rąk, jeśli się pojawi ta osłonka. Czekam na nią z niecierpliwością. Lecimy dalej. Zakładamy miarkę z pokrywą. Słuchajcie, kochani. I co? 35 minut 2 rama, obroty 2. Ewentualnie, jeśli stwierdzicie, że buraki są twarde, bo na przykład ja dałam ich więcej, możemy wydłużyć czas o 5 minut. A ja w międzyczasie sobie już zacznę obierać ziemniaki, to tak w miarę szybko, bo ziemniaki też około 35 minut. Przygotuję pulpetę i zaraz Wam pokażę, jak to jednocześnie wszystko zrobić. To do zobaczenia za chwilę.
Przygotowałam sobie już buraczki, widzicie? Dzień buraka, już mi buraczki w głowie, ziemniaki i trochę mięsa na pulpety. I to teraz tak, mięso po prostu kupiłam gotowe, mielone, przyznam się, bo to nie jest też tak, że ja wszystko robię w Thermomixie, bo nieraz po prostu nie mam czasu. Więc wpadłam do sklepu, kupiłam gotowca, jedynie co to sobie doprawiłam, dałam cebulki, czosnku i stwierdziłam, że po prostu w jednym czasie ugotuję sobie buraki i drugie, znaczy ziemniaki i pulpety. Teraz tak, jest możliwość, kochani, przestawienia z Thermomixa tego naszego naczynia miksującego na Frienda i dokończenie możliwości gotowania buraków. Ale ja tego nie zrobię. Dlaczego? Dlatego, że tu mi się kroki szybciej skończą, więc ja muszę jeszcze te buraczki sobie posiekać i doprawić. A w tym czasie akurat dojdzie mi pomału, będą już ugotowane ziemniaki i pulpety na parze. Teraz tak, do naczynia oczywiście jest też przepis na gotowanie ziemniaków, ale ja już wiem, jak to się gotuje, więc jeżeli macie ochotę, możecie sobie sprawdzić. Ja już to tak robię na oko. Wlewam sobie wodę, też około 600 gramów. Pamiętajcie, że w naczyniu miksującym w środku, jak i tu na zewnątrz, są miarki 1, 2 i max. W naczyniu w środku jest to samo, więc tak naprawdę nie musicie odważać wody, tylko widzicie, jeżeli jest litr, to lejecie do jedynki, jeżeli chcecie trochę mniej, to po prostu trochę mniej. I teraz co robimy? Wkładam koszyczek. Ziemniaków też daję tyle, ile mi się zmieści do koszyczka. Oczywiście pokrojone takie mniejsze kawałki. O! Na to posypię trochę solą, żeby jednak one miały taki troszeczkę smak. Możecie też dodać różne zioła. Słuchajcie, bardzo dobry jest posypane ziołami. Rozmarynem, oregano, takie są fajne. No ale ja tutaj z racji tego, że będą ziemniaki, buraki i pulpety, więc posypię sobie tylko solą, mniej więcej łyżeczkę soli na ziemniaczki. I teraz co robię? Zamykam koszyczek, nakładam pokrywę, ściągam miareczkę, daję sobie waromeczkę. Muszę odsunąć, bo mi tu półeczka przeszkadza. I teraz tak, daję sobie pulpeciki, słuchajcie. Robię sobie pulpety, układam na waromę. I to jest taki idealny moment właśnie, żeby odpalić już te ziemniaki, bo buraki tu mamy 29 minut. Ziemniaczki się gotują około 35, ale pamiętajcie, że jeszcze do tych buraków to musimy tak, jeżeli stwierdzicie, że są za twarde, możecie przedłużyć 5 minut, no ale jeszcze musimy je posiekać i przyprawić, tak? Zobaczcie, mam dwa poziomy pulpetów. O.
Gardło mnie mam zdarte. Powiem Wam szczerze, bardzo dużo ostatnio z Wami rozmawiam i normalnie jestem zachwycona. Zawieram z Wami takie znajomości, że naprawdę, pomimo tego, że niektórzy naprawdę nie są moimi klientami, możecie do mnie śmiało pisać. I nie musimy tylko rozmawiać o Thermomixie. Powiem Wam szczerze, że naprawdę dostaję tak wspaniałe wskazówki życiowe, nawet nie tylko dotyczące Thermomixa, że jestem Wam mega, mega bardzo i to z całego serca wdzięczna za to wszystko. Dobra, pulpety zrobione. Słuchajcie, teraz ustawiamy tak, czas 25 minut, varoma, czyli gotowanie na parze. Tu pamiętamy o przykrywie i dajemy sobie obroty. Na początek 2, jak już zobaczę, że tak fajnie się to paruje, to sobie zmniejszę. Więc kochani, tak naprawdę pomału już sobie zaczynam szykować talerze, tak? Poza jakieś 25 minut, a nie, przepraszam, ziemniaki dajemy na 35 minut, pomyliłam się, 10 minut za mało. Czyli za 35 minut mam cały obiadek. Dlatego, że tu zostało mi z buraku 27. Jeszcze tylko szybko to zetrę, dosypię mąki, przypraw i będą buraczki. I akurat w tym samym czasie będą ziemniaczki i pulpeciki i pyszny obiadek. A teraz mogę sobie jeszcze w międzyczasie wypić kawkę, ogarnąć kuchnię, przygotować stół i będziemy wcinać przepyszny obiadek. I to zdrowy, bo gotowany na parze. Dobra, nie marudzę. To widzimy się za jakieś 30, no może nie 30, 27 minut, bo będziemy doprawiać buraki. To do zobaczenia. A więc tak, buraki mam gotowe. Tu mi zostało 4 minuty, żeby były gotowe też ziemniaki i pulpety, więc ja robię sobie szybko te buraczki. Kochani, wyciągamy buraczki z koszyczka, z koszyczkiem. Pamiętajcie, o, żeby wyjąć koszyczek, wykorzystujemy naszą kopystkę. I dalej, opróżnić naczynie miksujące. Zostało nam trochę wody, no nie mam Wam jak pokazać, kolor jest niezbyt ciekawy, więc opróżniamy to. Po prostu wylewamy, nie musimy myć naczynia nic. I teraz do naczynia wrzucamy nasze ugotowane buraki. O, z powrotem. I co dalej? Zakładamy miarkę z pokrywą i miksujemy buraki. 5 sekund obroty 4. Można wydłużyć czas o 3 sekundy. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Zaraz już Wam pokazuję, bo to jest też kwestia tego, jak lubicie rozdrobnione. One są mega gorące. No ja myślę, że ja jeszcze na troszeczkę puszczę, bo na ciepło ziemniaki to ja lubię taką papkę. Te ewentualnie mogłyby być jak dla mnie na zimno, więc wracam jeden krok i znowu mamy 5 sekund, obroty 4 i teraz już powinno być dobrze. Zaraz Wam jeszcze pokażę w ogóle ciekawostkę. Jak tu zrobić, żeby zobaczyć następny krok bez dawania na szczegóły przepisu. Ale to za chwilę. Teraz tak, do tych buraków. No, teraz dla mnie, jak dla mnie jest dużo lepiej. Są takie, jak ja lubię taką papkę, tak? Na ciepło to taką ciapkę. Ciepłą ciapkę. Trochę sobie zgarnę to kopystką. Na razie nie używam tej mojej pięknej zielonej, ale dbam o nią, aczkolwiek no nic takiego się z kopystkami nie dzieje, ale przyjdzie na nią porę. Dobra, 15 gramów masła dajemy. No, jeszcze ciupinkę, aczkolwiek o, masło jest takie, dobra, zeszło. I dalej, sok z cytryny. Gdzieś tu miałam cytrynę i się nie przygotowałam jak zwykle, bo słuchajcie, posprzątałam sobie kuchnię, przygotowałam stół już. No i dobra, wciskam cytrynę, 10 gramów. Pamiętajcie, jeżeli nie chcecie pestek, dajemy pokrywę i na pokrywę ciśniemy cytrynę. Pestki nie wpadną, ale akurat ta moja cytryna nie ma pestek. Dobra. Ach, teraz cytryny mają tak twarde skórki. Dobra, jeszcze 2, 1, wystarczy. Odkładamy. I teraz tak, 10-15 gramów cukru. O, czekajcie, wytrę sobie rękę. Dobra, mamy. 10-15 gramów cukru. Jest akurat 14, więc pasuje. 1/2 łyżeczka soli. Sól jest. Ja sobie, 1/4, przepraszam, 1/4 łyżeczka soli. Ja sobie sypnę tak na oko, o. No i znowu zakładamy miarkę z pokrywą. Tu nam zostało 20 sekund, więc akurat wysypię 2 minuty, 100 stopni, obroty 2. Robią nam się buraki. I teraz spróbuję Wam pokazać, Jak to jest z tym? Tu mamy, kochani, czekajcie, bo te lampy mi się odbija. O, ziemniaczki nam się zrobiły, zaraz do nich wracamy. Tu mamy tak, czas leci, klikamy sobie podgląd i mamy, co mamy zrobić dalej. To jest tylko jeden krok, co prawda, ale już wiemy, że mam w międzyczasie przygotować sobie miseczkę. Nie było tej możliwości do tej pory sprawdzenia, tak, więc mamy co chwilę jakieś nowości, co chwilę jakiś krok do przodu, coś, żeby wykorzystać. Dobra, to nam się robi. Teraz tak, pulpety mam gotowe. O, ściągam. Ziemniaczki mam już gotowe. Też sobie przerzucę do miski. I użyję swojej zielonej, nowiuśkiej kopystki, bo przysypię sobie do miski. Widzicie, dzisiaj coś mi się rymuje. To chyba wpływ tych buraków. O! Zaraz zobaczymy, czy ziemniaczki są już mięciutkie. To sobie odsuwamy, także patrzcie. Mamy obiadek, tak? Zostało nam 30 sekund, ale jeszcze nie do końca, bo mamy jeszcze parę kroków, ale to naprawdę będzie mega szybko. To mamy, to mamy. Teraz tak, już Wam mówię. W tym przepisie jest użyć śmietany i mąki. Właśnie teraz będziemy tak stawiać. O, już jest schładzanie, więc może nie będę Wam do przodu mówić co i jak, bo i tak za chwilę będziemy omawiać to. Ale właśnie jeszcze mi przyszło do głowy, że ćwikłę można zrobić z buraków, smoothie. No i znowu zapomniałam. Ale dobra, lecimy dalej. Teraz tak, na pokrywie naczynia miksującego stawiamy miseczkę i dodajemy tak 50 gramów śmietany kwaśnej. Ja tej śmietany nie daję, ja po prostu ten krok pomijam, dlatego że chcę sobie oszczędzić po prostu trochę na wadze. I dodajemy tu mąkę, 50 gramów mąki, więc ja sobie od razu daję do buraczków. Jeżeli używacie śmietany, to dajecie miseczkę, do miseczki śmietanę i do śmietany dajemy mąkę, tak? Wtedy to dobrze trzeba wymieszać i dodajemy to mieszankę do naszych buraków. Zakładamy miarkę z pokrywą, słuchajcie, 3 minuty, obroty 2 i teraz to już są obroty wsteczne. Nie kroimy, tylko wsteczne, a ja w międzyczasie już sobie o, nakładam ziemniaczki, bo chcę Wam pokazać. O, aż się rozpadają, zobaczcie, nie mogę ich nałożyć za bardzo, bo się aż rozpadają. Więc mamy, chcę Wam pokazać korzyści z Frienda, tak, że Nie musicie korzystać z tych typowych, dedykowanych przepisów do Frienda. Sami uruchomcie sobie wyobraźnię i zobaczcie, jak to wszystko pięknie działa, tak? Mamy obiadek tak naprawdę w 35 minut. Gotowe buraczki na ciepło, ziemniaki, pulpety. Już się nie mogę doczekać, ale w międzyczasie oczywiście Wam pokażę, jak gotowały się ziemniaki, że są naprawdę, o, rozpadają się. Możecie z nich jeszcze w międzyczasie zrobić puree. Wystarczy wrzucić do naczynia, zmiksować i są. Jeszcze sięgnę sobie po nożyk, przekroję pulpety, żeby Wam pokazać, że są w środku też ładne. Nie będę się męczyć, żeby je rozpołowić, aczkolwiek patrzcie, widelcem one się też rozpływają. Także nie są w środku surowe, zobaczcie, żeby nie było, nie są w środku surowe, ani jeden z nich. Wszystko jest ładnie zrobione. No i tylko już zostaje kwestia minutki i będą buraczki. Ale spróbuję ziemniaki. Już jestem taka głodna. Pulpeciki są pyszne. Także można modyfikować swoje przepisy, można robić, przyrządzać dania naprawdę na takie, jakie chcecie. Ja wiem, Friend też kosztuje, ale słuchajcie, naprawdę, no dorzucacie tak naprawdę do raty w tym momencie tak niewiele i macie dwa urządzenia. Najlepszym w tym wszystkim zestawie są to, że są dwa naczynia miksujące. Uwierzcie mi, że jeżeli kupicie Thermomix, z czasem i tak będziecie polowali na to drugie naczynie miksujące, a kupując w zestawie na Thermomix Tm6 plus Friend macie oszczędność. Także warto sobie pomyśleć teraz, bo tak weźcie troszkę to, że jednak ja dużo mam do czynienia z tymi urządzeniami i wiem, że warto, warto, warto mieć co najmniej dwa naczynia. A znowu kupić naczynie, a potem samą stację, to też już nie oszczędzacie tak za wiele. Dobra, słuchajcie, już mamy schładzanie i mamy obiadek. Buraki, pulpety i ziemniaki. W dzień buraka, dzień buraka, super dzień. Piszcie do mnie, co tam gotujecie z buraków jeszcze. Buraki są dobre, nawet zmiksować, przemycić. Naprawdę ja się tak ratowałam przed anemią. Surowy burak zmielony i jest. No i słuchajcie, mamy suróweczkę. Nie, a źle powiedziałam, mamy sałateczkę. Buraczki, proszę bardzo. Są buraki, rozsypamy jak zwykle. Oj, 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 rozlałam, rozsypałam, ale to są emocje, bo są emocje takie, że chcę już je spróbować, a są mega gorące, tak?
Co ja bym dodała do nich? Zapewne soli, ale najpierw spróbuję. Jakie gorące. Przypraw tak, okej, brakuje. Dałabym pieprzu, dałabym soli. To na pewno. Mąki już bym nie dawała tak jak jest, bo są dosyć takie gęste. Tym, co tak znają się, mają takie smaczki, to faktycznie brakuje tej śmietany, ale ja unikam śmietany, znaczy unikam, źle powiedziałam, unikam, staram się unikać. Zmniejszam te wszystkie tłuszcze, aczkolwiek tłuszcze są, pamiętajcie, potrzebne do przyswajania różnych witamin. Dobra, kochani, obiad gotowy. Dzień buraka świętujemy i życzę Wam dużo zdrowia. Dużo jedzcie buraków, bo naprawdę mają dużo witaminek. I pamiętajcie o promocji kończącej się, żeby nie zanudzać. Buziaki, pozdrawiam. Pa, pa, trzymajcie się zdrowo!